Fundusze europejskie pomagają w ochronie zdrowia Małopolan. Tylko w ciągu ostatnich 6 lat zrealizowano 111 projektów infrastrukturalnych o wartości 1,4 miliarda złotych, z czego blisko 1 miliard to wkład Unii Europejskiej. W efekcie mamy nowoczesne oddziały szpitalne i sprzęt na światowym poziomie. Środki unijne wspierają także innowacyjne technologie medyczne. Krakowski Szpital na Klinach realizuje przełomowy projekt leczenia raka szyjki i trzonu macicy z wykorzystaniem najnowszej technologii – robota Da Vinci. W ramach projektu szpital wykona 200 zabiegów. Dla pacjentek zakwalifikowanych do programu zabiegi będą całkowicie bezpłatne.
Cieszymy się, że małopolskie szpitale rozwijają się, korzystają ze środków europejskich, przez co zwiększamy dostęp do nowych technologii i podnosimy jakość leczenia naszych pacjentów.
W szpitalu powiatowym w Chrzanowie ze środków unijnych zmodernizowano kilka oddziałów szpitalnych oraz sfinansowano zakup aparatury medycznej, która poprawiła jakość diagnozowania i leczenia pacjentów. Przy wsparciu funduszy w szpitalu powiatowym w Limanowej w drugiej połowie 2021 roku zostanie otwarty nowy oddział geriatryczny. W szpitalu imienia Ludwika Rydygiera w Krakowie wybudowano Małopolskie Centrum Oparzeniowo-Plastyczne i powstało Małopolskie Centrum Macierzyństwa i Medycyny Kobiet, którego celem jest kompleksowa opieka nad pacjentką na każdym etapie jej życia. Małopolskie szpitale nie tylko modernizują się pod kątem infrastruktury medycznej. Szpital specjalistyczny w Nowym Targu niedawno przeszedł kompleksową termomodernizację, dzięki czemu stał się ekologiczny i przyjazny dla środowiska. To jedynie kilka z ponad 100 projektów zrealizowanych w regionie.
Dla nas wszystkich, dla każdego z nas zdrowie jest najważniejsze. Dzięki funduszom europejskim możemy bardzo dużo środków przeznaczać nie tylko na modernizację naszych jednostek służby zdrowia, ale także na zakupy wysokospecjalistycznego sprzętu. Dobra kadra medyczna, wysokospecjalistyczny sprzęt to gwarancja ciągłego podnoszenia usług medycznych w naszych szpitalach. Dzięki temu możemy bardziej dbać o zdrowie Małopolan.